Chcesz rozluźnić mięśnie dna miednicy? Zrób ze mną zestaw dwunastu ćwiczeń, które wprowadzą relaks w Twoje biodra. Mam na imię Asia, zapraszam Cię do treningu. Przyjmij pozycję klęku podpartego, ale kolana ustaw szeroko, a stopy wąsko. Na samym początku wykonaj dziesięć razy koci grzbiet. Zaokrąglaj na wydechu kręgosłup, cały od miednicy, przez kręgosłup piersiowy, razem z delikatnym pochyleniem głowy do dołu. Na wdechu unieś głowę, brzuch opuść w dół, a miednicę unieś do góry, tak żeby maksymalnie mobilizować Twój kręgosłup. Tak samo jak wykonywałaś poprzednie ćwiczenie, zmodyfikuj to, przesuwając biodra w kierunku stóp. Pozwoli Ci to zwiększyć ruchomość w okolicy miednicy i bioder. Ale pamiętaj, żeby wykonywać to w komfortowym dla siebie zakresie. W żadnym ćwiczeniu nie powinnaś czuć dyskomfortu w plecach. Z kociego grzbietu zacznij wychodzić do pochylenia bioder w tył. Tak samo jak wykonywałaś poprzednie ćwiczenie, zmodyfikuj to, przesuwając biodra w kierunku stóp. Zróbmy teraz kolejną modyfikację. Przy przesunięciu bioder w tył unieś mocno kość krzyżową, jakbyś chciała ją wysunąć do sufitu, a brzuch skieruj do dołu, pępek idzie w kierunku maty. Wracając do pozycji klęku, zaokrąglij plecy w koci grzbiet. I tak jak każde ćwiczenie, staraj się wykonać je w maksymalnym dla siebie komforcie. Ruch zaokrąglenia pleców wykonujemy na wydechu, bo zamykasz wtedy klatkę piersiową, a jak przechylasz biodra w tył i głowę, barki unosisz do góry, podczas otwierania klatki piersiowej wykonaj głęboki i spokojny wdech. Zostając w klęku podpartym, rozstaw swoje stopy szerzej. Stopy połóż na podłodze szerzej niż kolana. W tej pozycji wykonaj dziesięć krążeń klatką piersiową w prawo, a potem w lewo. Między prawą a lewą stroną możesz oczywiście odczuwać różnicę w zakresie ruchu, ale nie jest to nic niepokojącego. Zawsze jest tak, że jedna strona jest dominująca i swobodnie wykonujesz nią ruch. Samo szersze ustawienie stóp pozwoli Ci na większą mobilizację w okolicy kości krzyżowej i rozluźnienie tamtego rejonu. Na początku wykonywania ćwiczeń w tej pozycji możesz czuć tam lekki dyskomfort. Zmniejsz najwyżej zakres ruchu, ale zwróć uwagę, że z każdym treningiem ten zakres będzie się zwiększał i będziesz mogła ruch wykonywać swobodniej i w większych zakresach.
Przejdź znowu do kociego grzbietu, ale tym razem właśnie z ustawionymi stopami i kolanami szeroko i zacznij przy opuszczeniu bioder w tył zaokrąglać kręgosłup. Jeżeli czujesz, że w tym wariancie Twoja miednica nie pracuje zbyt swobodnie, po prostu ustaw kolana troszeczkę węziej. Samo zmniejszenie kąta ustawienia kolan pozwoli Ci na dużo swobodniejszy ruch. Na sam koniec po dziesięciu powtórzeniach usiądź na piętach i rozluźnij nadgarstki, które mogły po tych ćwiczeniach być lekko obciążone. Kolejne ćwiczenie wykonuj w leżeniu na plecach. Pamiętaj, że do leżenia zawsze przechodzimy przez bok, co odciąży Twój kręgosłup i dno miednicy. Wykonamy teraz pozycję mostu, czyli unoszenia kręgosłupa kręg po kręgu, zaczynając od miednicy aż przez kręgosłup lędźwiowy do piersiowego. Uniesienie bioder wykonaj na wydechu, natomiast wracając do dołu wyobraź sobie, że Twoja miednica zachowuje się jak spadający liść. Bujaj nią po prostu z prawej strony na lewą i z każdym ruchem opuszczaj o kilka centymetrów do dołu, aż do momentu, kiedy położy się na macie. Wykonaj ten cały ruch pięć razy. Unosisz kręgosłup kręg po kręgu, jak sznur pereł, jeden krąg po drugim, wychodząc maksymalnie do wysokości łopatek, tak żebyś nie czuła, że opierasz się na kręgosłupie szyjnym. Kolejnym ćwiczeniem będzie dalej wariant pozycji most. Tak samo jak poprzednio unosisz biodra do góry na wydechu, natomiast wracasz, opuszczając kolana szeroko, tak jakbyś chciała narysować nimi koła i w tym momencie opuścić je do dołu na matę. To ćwiczenie wykonaj dziesięć razy. Pamiętaj, że bardzo ważny jest tutaj sposób oddychania. Kiedy unosisz biodra do góry, pokonujesz siłę grawitacji, Twoje mięśnie wymagają większego napięcia, dlatego też wykonujemy to z wydechem. Pozycję rozluźnienia mięśni, czyli przy opuszczeniu bioder, wykonujemy z wdechem. Sam wydech pomaga dzięki temu ustabilizować bardziej kręgosłup przez napięcie mięśni głębokich i przez pracę przepony oraz mięśni dna miednicy. Połóż biodra na macie, unieś tylko jedno kolano ugięte do góry. Niech ono będzie cały czas ustawione nad miednicą. Wykonujesz na wydechu rotację kolana na zewnątrz, a potem stopę kieruj do wewnątrz. I po dziesięciu powtórzeniach połóż stopę na udo. Rozciągniemy tutaj mięsień gruszkowaty, który buduje tylną ścianę mięśni dna miednicy, a jego napięcia mogą też niekorzystnie wpływać na ten rejon. Dlatego oprócz położenia dociśnij troszeczkę dłonią na kolano, tak żebyś czuła większe rozciąganie w okolicy pośladka. Po pięciu swobodnych oddechach zmieniamy stronę.
Zacznij rotację lewym kolanem. Twoja stopa niech idzie na zewnątrz i do wewnątrz, tak żeby maksymalnie możliwie mobilizacja przechodziła na okolice stawu biodrowego. Po dziesięciu powtórzeniach połóż stopę na kolano i odepchnij dłonią kolano od siebie. Przez pięć swobodnych oddechów wyczuj rozciąganie tylnej części uda i pośladka. Ostatnim ćwiczeniem będzie utrzymanie pięt nad miednicą. Kolana ustawiasz szeroko w maksymalnym dla siebie możliwym zakresie. Staraj się nogi rozluźnić maksymalnie, a Twoje silne ręce pozwalają na rozluźnienie całego ciała. Dlatego mocno chwyć okolice kostek, żebyś mogła maksymalnie rozluźnić nogi, biodra. Jeżeli masz ochotę, pobujaj tułowiem na boki. Po wykonaniu tego ćwiczenia podnieś się przez leżenie bokiem do pozycji siadu skrzyżnego, rozluźnij ciało, zacznij krążenia barkami w tył i wprowadź swobodny oddech, żeby zaraz po tych ćwiczeniach nie kręciło Ci się w głowie. Dziękuję Ci za wspólne ćwiczenia i zapraszam do innych zestawów, które także pokazują ćwiczenia na rozluźnienie mięśni na miednicy.